Dziś Junak zawitał do centrum Katowic. Niesamowite, jak na przestrzeni lat zmienia się miejska infrastruktura. W tym miejscu, zwłaszcza wieczorem, jest niezwykle urokliwie. Ten wieczór jest wyjątkowy nie tylko ze względu na piękne zachodzące słońce. Junak postanowił właśnie dziś spotkać się z Ksawierem i jego niezwykłym Junakiem 901.
Cześć, nazywam się Ksawier, jestem właścicielem Junaka 901.
Na miejscu jest już także pan Andrzej, który prowadzi autoryzowany punkt serwisowy marki Junak w Tychach na ulicy Owczarskiej. To właśnie w tym miejscu kupiony i serwisowany był główny bohater naszego spotkania, który przejechał już, uwaga, grubo ponad 130 tysięcy kilometrów.
Przebieg Junaka 901 jest autentyczny, a wiem to z tego względu, że znam ten pojazd od pierwszych jego kilometrów do chwili obecnej. Od początku go serwisowałem, w razie potrzeby naprawiałem, a najlepiej o takim przebiegu świadczy wygląd siodła, które jest po prostu zupełnie pozbawione z warstwy wierzchniej, zewnętrznej. Na dzień dzisiejszy przebieg tego motoroweru wynosi ponad 136 tysięcy kilometrów. Usterki oczywiście się zdarzały, wynikające głównie z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna no to kolizje, które się zdarzyły trzykrotnie. Druga przyczyna to jest normalne zużycie się pojazdu, czyli wymiana opon, łańcucha, zębatek, wymiana tłoka po przebiegu 120 tysięcy kilometrów, wymiana zabieraka koła tylnego przy przebiegu 125 tysięcy kilometrów i ostatnio wymiana linki sprzęgła 3 dni temu. No, Junak, firma Junak, właściwie pan Sibora osobiście postanowił nagrodzić w jakiś sposób obecnego właściciela Junaka za takie trwanie przy tym pojeździe, za dbałość o niego, serwisowanie, utrzymywanie w sprawności technicznej.
Pewnego dnia zadzwonili do mnie ludzie z firmy Junak i zaproponowali mi w związku z moim przebiegiem wymianę motoroweru na fabrycznie nowy.
No, właściciel na wiadomość o tym, że zostanie nagrodzony, nie mógł uwierzyć w to po prostu. Przez długi czas dochodziło to do niego, że będzie miał nowy pojazd marki Junak i to też model 901.
W pierwszym momencie w to nie uwierzyłem, ale po czasie okazało się, że to jest rzeczywiście prawda. No i dzisiaj dokonamy tej wymiany.
Dzisiaj nastąpi przekazanie pojazdu nowego motoroweru marki Junak model 901 w kolorze czarnym.
W imieniu Junaka o przekazanie nowego sprzętu poprosiliśmy pana Andrzeja. To między innymi za jego sprawą dowiedzieliśmy się o tym wyjątkowym egzemplarzu. Moment wręczenia kluczyków do nowego Junaka 901. Chyba dla nas wszystkich był nieco wzruszający.
Dzięki.
Ładnie. Dziękuję wam.
Za sprawą takich chwil upewniamy się, że warto robić to, co robimy i być otwartym na tych wszystkich, którzy mają wspólną pasję. Junak łączy pokolenia.